Witajcie, tu Rączka i kontynuujemy przechodzenie moda The Faction War na Czyste Niebo. Ostatnim razem troszkę pobiegaliśmy, dalej wykonujemy zadania, zanim w końcu uda nam się dołączyć do którejkolwiek z frakcji. W sumie stawiam na opór póki co, no ale być może z braku laku do samotników dołączę, nie wiadomo. Wszystko się na razie klaruje. Czekajcie, poprawię sobie mikrofon. No więc niestety ostatni materiał musiałem całkowicie wykasować, gdyż nie nagrało się wszystko. Ale przynajmniej teraz już dokładnie, dokładnie wiem, co robić. Musimy najpierw udać się do tych stalkerów tutaj. Oni są od samotników. Tam dostaniemy nagrodę i też zadania kolejne do wykonania. Także też jeden z nich wie, gdzie można spieniężyć te PDA, które poprzednio znalazłem. Tutaj jest PDA Wolności i Bandytów. No tak. To jest Griszka. Tak, no musimy po prostu więcej reputacji zdobyć. Więc odbieramy nagrodę. Bierzemy zadania. Bagna, nie, na bagna nie zdążę, ale ogon psa. No, sprzęt ma też całkiem, całkiem. A tymczasem zajmiemy się bieżącymi sprawami. No już, dobra. No, dobra. I tak, i teraz musimy załatwić przeciwników. Cóż, w międzyczasie może opowiem, jakie mam początkowe odczucia na temat tego moda, bo w sumie jakoś nie miałem okazji, żeby jeszcze o tym powiedzieć. No, pierwsze wrażenie zrobił na mnie naprawdę potężne. No, ekwipunek, który nie jest przesadzony w ilości i jakości.
Całe mnóstwo różnych dodatków, no NPC, cała w ogóle otoczka wojny frakcji. No to jest z pewnością wykonane wyśmienicie. Natomiast no, drobna przycina. Natomiast, no, co tak zamula? Przez ten deszcz. Natomiast jeśli pogra się chwilkę dłużej, to już, no już tak różowo nie wygląda, nie? Niestety. Dobra. Tej pijawy muszę się jakoś zbliżyć najlepiej. Czemu ten deszcz pada, no? Kurde węż. I tylko zjada ram. Gdzie jesteś, pijawo? Tutaj. No, chodź tu. No, dalej. Ile można z jedną pijawą się bawić? No. Dobra. Obszar wyczyszczony. Teraz by się przydało znaleźć jakiegoś nierozkradzionego psa. Tak, tam muszę odebrać. Znajdę psy jakieś? Nie, nie znajdę tam psów. No dobra. To nie będziemy do niego jeszcze wracać. Tylko pójdziemy w stronę wysypiska. Tutaj zobaczymy sobie ten schowek, zwrócimy część dzika.
A następnie pójdziemy odnieść skrzynię, którą dostałem bodajże od Sidorowicza. Ją musimy zanieść aż tutaj, na magazyny wojskowe, więc czeka nas no troszkę dłuższa eskapada. A tymczasem zobaczymy się już na wysypisku. Wstąpiłem jeszcze na pchli targ. <clears throat> Zobaczyć, co tutaj mają ciekawego. W sumie mam schowek dostępny,
А поновее ничего нет?
w którym mógłbym sobie coś zrzucić. Tylko nie mam kłódki. Tutaj mogą mi łatwo wybrać. No, to jest to. Zobaczmy. Ktoś tu miał coś na handel. Co oferujesz? O! Handlarz bronią. 5000. A, tutaj za zaliczką, ja. Chaser mi się w sumie przydał. 2500.
Вот такое знает кто?
3600, 14.
Как-то столкнулись в подземельях агропрома кровосос и контролер.
A, na razie.
Кровосос. Ну ты меня и напугал, чудовище.
Aha, dobra. Na razie zostawię to.
Контролер, ты на себя посмотри. Тоже мне принц прекрасный.
Tymczasem udamy się do skrytki. Po drodze wziąłem część amunicji, którą zostawiłem na dawnym polu bitwy. Znalazłem też ogony, no, części mutantów, więc tam będę mógł już poddawać niektóre rzeczy. I tak, teraz kieruję się tutaj. Tylko muszę uważać, bo tam bodajże są snorki. Tudzież jeden snork, ale są. Aż zamula. Jakiś trup. Trupy. Teraz sprawdźmy tutaj, jak to wygląda. Niby nic. Niby nic. A w ogóle gdzie jest ta skrytka? Schowałem plecak w kabinie dźwigu. Dobra, czyli kabiny dźwigu szukamy, ja. O, żeż zamulania chyba będę musiał zmniejszyć trochę ustawienia. Tam jest kabina dźwigu. Mam nadzieję, że promieniowanie mnie nie załatwi od razu. Dobra, teraz jakby tu... A nie, tutaj. Że niby gdzie?
A. Jest, dobra. Teraz szybko. Okej. Tu mamy. No i cóż, teraz idziemy do kordonu. Dobra, jestem w kordonie. Teraz wyczyścimy ten oto schowek. Dobra. <clears throat> Co to w ogóle jest? Rzeczy w rurze pod zwalonym drzewem. No to na bagnach mi się sporo schowków zaznaczyło. No to później będę penetrował. Dobra, czyli pod drzewem jakieś. Okej. Tam. Aż radiacja, cholera. Dobra, no już. Dobra, teraz szybko. Okej. No, schowek bogaty. Apteczki naukowców. Ładnie, ładnie. Na pewno się przydadzą później. Dobra. To co, to teraz? Nie wiem, do Sida chyba już nie będę szedł. Okej, na dzisiaj chyba skończę. W kolejnym odcinku w końcu wybierzemy się dalej na magazyny wojskowe. Wykonać resztę zadań. No i cóż, na razie tyle. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie zobaczyć więcej z tych i innych modów, a także innych materiałów. I trzymajcie się. Udanych łowów, stalkerzy. Na razie.